Potrzebujemy profilaktyki w postaci jednodawkowego przeciwciała monoklonalnego, które chroni najmniejszych z najmłodszych obywateli naszego kraju przed zakażeniem wirusem RS. Z jednej strony mamy program, który funkcjonuje, to jest program, który zabezpiecza wcześniaki i dzieci z wrodzonymi wadami serca, z mukowiscydozą i SMA, ale to zaledwie 1,5% populacji niemowląt. Medycyna poszła do przodu i mamy nowe przeciwciało, które może chronić wszystkie niemowlęta, nie tylko te urodzone przed czasem. Prawie 30 krajów już wdrożyło tę profilaktykę. W Hiszpanii odnotowano o 90% zmniejszenie liczby hospitalizacji z powodu zakażeń RSV. Myślę, że więcej niż 1000 słów mówi ten jeden wydruk z drukarki 3D, który przygotowała dla nas mama Majeczki, która bardzo boi się drugiego sezonu zakażeń, po tym jak jej córeczka przeszła bardzo ciężko 3 tygodnie hospitalizacji w szpitalu i powikłania na całe życie, astma oskrzelowa. Myślę, że właśnie to doskonale pokazuje, czego nam potrzeba, żeby zdrowie dzieci znalazło się naprawdę w opiekuńczych rękach resortu zdrowia, żeby przeciwciało monoklonalne było dostępne dla niemowląt.